0,4 punktu przed reprezentacją Stanów Zjednoczonych, no ale teraz zaciśnijmy kciuki. Pola Bełtowska. 8 dobrych skoków to jest klucz do sukcesu w konkursie drużynowym. Nie oszukujmy się, my tutaj o medale walczyć nie będziemy, ale chcemy po prostu dobrych skoków biało-czerwonych. Chcemy biało-czerwone widzieć walczące dzielnie na szóste miejsce, bo na to jest stać. Pola w powietrzu, niezłe wyjście z progu, jest dosyć wysoko. Brawo!
Bardzo ładny skok, bardzo ładny skok Poli.
Brawo!
Myślę, że może być zadowolona. Jest uśmiechnięta.
Chyba 80 pękła, tak jest.
80. Tak jest. No, czekaliśmy na taki skok Poli, bo tutaj przed tymi mistrzostwami jeszcze parę, zwłaszcza początek zimy w wykonaniu Poli był bardzo ładny. Tutaj na tych mistrzostwach troszkę gorzej, ale ten skok pokazuje, że Pole tutaj stać na dobre skoki. 81 metrów, Polska na drugim miejscu.
Z tym, obyśmy ten rezultat co najmniej utrzymali. Paulina Cieślar dzisiaj na treningu słabo, 69,5 metra, 38. zawodniczka konkursu indywidualnego, trenująca na co dzień w Wiśle. No i jak będzie teraz? Paulina, no, przydałoby się przynajmniej przekroczyć granicę 75 metrów. To nam pozwoli wierzyć, że ta szósta lokata będzie utrzymana. Walczy Paulina o odległość. No do 70 chyba doleciała, no ale do 80 jednak zabrakło sporo. 73 metry. Grunt, że jest progres względem treningu.
Robiła co mogła tutaj, widzieliśmy w tej pierwszej fazie narty strzeliły, poszły pionowo. Paulina chciała dostać się trochę bardziej do przodu, wtedy te narty odeszły. No, jest delikatna poprawa w stosunku do serii próbnej. Tutaj wszystkie drużyny dostają się do drugiej rundy, ponieważ no, drużyn mamy tylko 8, więc Paulina będzie miała jeszcze jedną szansę na poprawę swojego wyniku w drugiej rundzie. Dla nas sytuacja, w której prawdopodobnie te Norweżki nam troszkę odjadą, a teraz Sara Tajner, skok, na który czekamy.
Dzisiaj na treningu 70 metrów, no ale skoro wszystkie zawodniczki się poprawiają, to czemu by nie Sara? Droga Saro, fajnie byłoby wycisnąć teraz jakieś 80 metrów. Sara już w powietrzu, nieźle płynnie to wygląda, walczy Polka o odległość i jest ponad 80 metrów.
Tak, ładnie, bardzo ładny skok. Tak jest.
Bardzo ładnie, brawo Sara.
Brawo Sara, bardzo ładny skok. No, najlepszy chyba tutaj, jaki widziałem Sary na tych mistrzostwach, 84,5 metra. Zmobilizowała się Sara na konkurs drużynowy i skoczyła w końcu swój skok. Widzimy, na co ją stać. No, bardzo ładna próba tutaj, również bez kłopotów większych w locie. Nabrała wysokość i Polki w tym momencie na miejscu trzecim. No, spadamy za reprezentację Stanów Zjednoczonych, ale Sara zrobiła naprawdę dobrą robotę. Brawo Sara. Reprezentantka Polski, tak jak już wspomnieliśmy, 79,5 metra w serii próbnej to była 17. lokata indywidualnie. Wojciech Tajner.
Niestety cisza na skoczni, jeśli chodzi o wiatr, a więc to nie są jednak najlepsze warunki.
Oj, oj, nie.
Natalio, jednak trzeba powalczyć bez tej poduszki powietrznej.
Cisza w dolnej części zeskoku, tak, w dolnej części.
Natalia Słowik na progu. Nieźle to wyglądało, chyba nawet nieźle trafiła. Walczy o odległość, ale to jest skok nieco powyżej 80 metrów. Za krótko.
Tak, tutaj te narty nierówno prowadzone w powietrzu, 78,5 metra.
Oj, przejechany kompletnie próg. Za progiem odbić.
Tak, tutaj nie było widać większej mocy za progiem, może nie, ale właśnie ten próg no, <laughs> nie oddał zupełnie Natalii. Na pewno też zmęczona po występach w kombinacji norweskiej.
I Polska już jest na 8. miejscu, a więc na pewno jesteśmy ostatnią drużyną tej pierwszej serii. Jaka jest strata do Włoszek, drodzy Państwo? 30,8 punktu. Do Amerykanek 27. Na prowadzeniu Słowenia o 39,2 przed Japonią. Co znaczy mieć w zespole tak wielką mistrzynię, która od razu tutaj, można powiedzieć, rzuci hasło w stronę rywalek, że to jest koniec, że to jest knockout, że złote medale dla Słowenii. Ale to są skoki narciarskie. Tutaj jeszcze jest druga seria przed nami. Każdy słabszy skok może nam diametralnie odwrócić sytuację, szczególnie w takiej rywalizacji, jaką są skoki pań.
Na belkę startową, bo tam zasiada Pola Bełtowska.
I jest lepiej.
Bardzo ładny skok w pierwszej rundzie. W tej chwili spójrzmy na wiatr.
Pod narty.
Jest tak na całej długości zeskoku zrobiło się pod narty, a więc ważne, aby teraz Pola oddała swój dobry skok. Ważne, aby umiała teraz zachować spokój i powtórzyła przynajmniej tą próbę z pierwszej serii konkursu.
Dynamicznie wybija się z progu, jest dosyć wysoko. Powalcz Pola odległość i jest to skok chyba powyżej 80 metrów. 81 było w pierwszym. Myślę, że teraz podobnie. Metra zabrakło, ale 80, 81, 80. Występ Poli Bełtowskiej zaliczamy jak najbardziej na plus. Podgonimy Amerykanki, podgonimy Włoszki, a więc Pola zrobiła to, co do niej należało. Będzie miała co prawda odjęte 6,3 punktu. Noty za styl 4 szesnastki, 1 15,5. Ósma nota Polek 339. Jaka to jest strata? To jest strata tylko 6,6 punktu do Włoch.
Liczymy na poprawę swojego wyniku. Minus 3,8 punktu za belkę, tak jak już wspomniałem, belka nieco wyżej.
Paulinko droga, jeśli mamy tutaj bić się z Włoszkami i Amerykankami jak równi z równym, 80 metrów to jest ta granica, którą teraz trzeba przekroczyć. Rusza dosyć agresywnie i miejmy nadzieję, że ta agresja przełoży się na dobrą odległość. Paulina Cieślar na progu, nieco spóźniła, ale niech walczy o odległość pasywnie w locie, ale to niestety jest kolejny krótki skok.
Aj, nie, nie wyglądało to najlepiej. 73,5 metra stać Paulinę na pewno na znacznie więcej. Tutaj wydaje się, że troszkę, nie dość, że chyba od klatki piersiowej troszkę to odbicie, to jeszcze późno te narty strzeliły. No i w zasadzie nie nabrała wysokości, hamowała prędkość w locie. Paulina dwa równe skoki, ale wiemy doskonale, że Paulinę stać na dużo, dużo więcej.
I już natychmiast znowu 20 punktów różnicy między Polską a Włochami.
A teraz Sara Tajner, trzymamy kciuki, chociaż za powtórkę tego pierwszego skoku liczymy na to, że Sara pokaże zbliżony poziom.
No to Saro do ataku, nie pozostało nic innego. 41. Miesiąc temu w Fiskapie w Zakopanem startuje w Pucharze Kontynentalnym. Tam też punkty na jej koncie. Sara w powietrzu nieco spóźniła, walczy dzielnie odległość, ale to też jest niestety słabszy skok niż ten w pierwszej serii.
Tak, bardzo tutaj Sara chciała. 77,5 metra. No nie było też większych szarpnięć. Sara skacze ładnie technicznie. No, przyszłościowo wydaje mi się, będzie, jeśli wciąż będzie to szło w tym kierunku, to Sara będzie dobrą zawodniczką w przyszłości, bo bardzo ładnie technicznie skacze. Jeszcze czeka ją sporo pracy. Warunki wciąż utrzymują się dobre i miejmy nadzieję, że pomogą Natalii Słowik. Miejmy nadzieję, że będzie to dobra próba Polki na zakończenie tego konkursu. Natalia, powodzenia.
78,5 było w pierwszym, teraz miło byłoby pożegnać się z tym konkursem drużynowym próbą mocno powyżej 80 metrów. Tak więc chwilka oddechu, Natalia mknie po rozbiegu. Ważne, żeby dobrze trafiła w próg, a później teraz niech połyka te metry.
Ładnie.
Jest dosyć wysoko i jest to skok przyzwoity.
Powyżej 80 metrów Natalii Słowik. Wielkie gratulacje, Natalia, za te...
84,5, a tę odległość już chyba uzyskiwała w tych mistrzostwach, o ile się nie mylę.
No tak, wielkie brawa dla Natalii za te mistrzostwa. Kawał dobrej roboty, przeszła samą siebie. Praktycznie codziennie tutaj coś robiła. To na pewno zaprocentuje w przyszłości. Ładnie technicznie skacze Natalia, to wszystko jest poukładane momentami. Ma problemy w locie, miewa problemy w locie, czasami trochę nierówno, ale skok na zakończenie. Bardzo